Nowa strategia Orlenu na lata 2025-35 budzi mieszane uczucia wśród analityków. Choć ambitne plany inwestycyjne mogą przynieść pozytywne efekty, to elastyczność i złożoność strategii rodzą pytania o skuteczność jej realizacji. Dziś zapytaliśmy analityków o szanse, ryzyka i perspektywy dla spółki Orlen. Serdecznie zapraszam na odcinek. A partnerami kanału są Dom Maklerski Banku Ochrony Środowiska i Dom Maklerki Navigator. Było wiele obaw przed publikacją nowej strategii Orlenu, szczególnie o poziom nakładów inwestycyjnych, czyli CAPEX. Faktycznie po oczach biją multimiliardowe kwoty. Są modne tematy dekarbonizacji i cyfryzacji. Jednak jest też elastyczność oraz zaadresowanie oczekiwań inwestorów mniejszościowych. Zabrakło z kolei założeń co do efektów synergii integracji gargantuicznej jak na polskie warunki grupy. Niemniej realizacja ogłoszonych planów może stać się katalizatorem wzrostu wartości Orlenu w średnim terminie. Polski koncern multienergetyczny zapowiedział włączenie energii jutra i do 2035 roku przewiduje przeznaczenie 350 do 380 miliardów złotych na inwestycje i wypracowanie 500 do 500 miliardów złotych skumulowanego zysku EBITDA LIFO. Na pierwszy rzut oka skala tych liczb może przyprawić o zawrót głowy, nie przeraża jednak analityków. Nawet wręcz przeciwnie, decyzja o prezentacji szacunków EBITDA i uzależnione od rozwoju sytuacji podejście do nakładów inwestycyjnych, a szczególnie solidna dywidenda i filozofia zarządzania kapitałem zostały pozytywnie odebrane. Zaskakuje za to brak spodziewanych efektów integracji grupy, co jest określane jako jeden z fundamentów strategii. Jonathan Lamb, analityk Wood & Co., zwrócił uwagę, że aktualizacja strategii nastąpiła po zmianie władz koncernu, więc mogła zawierać poważne zmiany, a mimo to w najważniejszych kwestiach różnice są niewielkie. Również zdaniem Kamila Kliszcza, co do kierunków rozwoju i obszarów, w których spółka chce inwestować, dużych zaskoczeń nie było, ponieważ projekty były komunikowane wcześniej. Jak powiedział StockWatch dyrektor Departamentu Analiz mBanku Kamil Kliszcz, co do skali inwestycji to ona rzeczywiście jest duża, natomiast komponent dyskrecjonalny i aspiracyjny, czyli projekty aktywa, które dopiero trzeba kupić, żeby osiągnąć cele jak zwiększenie wydobycia gazu czy mocy w źródłach odnawialnych, jest w niej dosyć istotny. Można więc powiedzieć, że kierunki zostały zdefiniowane, natomiast nakłady nie są jeszcze stricte zabudżetowane. W efekcie ciężko to już wrzucać w model i dyskontować, gdy nie wiemy, kiedy i za ile takie aktywa czy pipeline projektów Orlen będzie kupował. Wydaje się, że z punktu widzenia inwestorów mniejszościowych ta strategia zaadresowała obawy i kwestie, które były kontrowersyjne, jeśli chodzi o generowanie zwrotu dla akcjonariuszy, w tym sensie, że nic nowego tutaj się nie pojawiło.
Nie ma flagowych, dużych projektów, które zmroziłyby inwestorów i napawały lękiem. Oczywiście są rzeczy, które trzeba dokończyć, jak olefiny, ale to też wcześniej było już sygnalizowane, że ten projekt będzie kontynuowany i jakie będą jego koszty. Pytany o ewentualne ryzyko przekroczenia długu netto do EBITDA, który w perspektywie do 2030 roku spółka planuje utrzymać na poziomie nie wyższym niż dwukrotnym, analityk mBanku przypomniał, że duża część planowanych inwestycji jest skalowalna. Jeszcze dalej idzie analityk Wood & Co., który po prostu nie widzi większych szans na zbliżenie się do tego poziomu. Jak podkreślił Kliszcz, to nie będzie na przykład jeden strzał, w którym Orlen kupi 10 gigawatów mocy odnawialnych. Portfel będzie budowany stopniowo. Zakładam, że jeśli otoczenie makro będzie się strasznie pogarszało i zarząd widziałby, że przepływy rozchodzą się ze średnioterminowymi projekcjami, to po prostu będzie stopował nakłady. Bezpieczniki tej strategii czy minimalna dywidenda i poziom zadłużenia są wyznacznikiem tego, czego zarząd się podejmuje. Myślę, że po to te bezpieczniki zostały zdefiniowane, żeby ich nie przekroczyć i odpowiednio wcześniej reagować. Podejście do polityki dywidendowej i filozofia zarządzania kapitałem są oceniane przez analityków jako jedna z pozytywnych stron zaktualizowanej strategii Orlenu. Jak podkreślił Kliszcz, mamy lekko podniesioną minimalną dywidendę i to jest na plus. Oczywiście nie jest to podniesienie spektakularne, więc też nie było efektu wow, natomiast komponent dywidendy dodatkowej i jego sformułowanie pokazujące interesującą filozofię zarządzania kapitałem 25% przepływów operacyjnych po kosztach finansowania pozostaje w gestii zarządu i może być przeznaczone na dywidendę. Bazowo 3/4 przepływów operacyjnych ma finansować CAPEX, który będzie budżetowany, a więc zapewnione inwestycje. Natomiast pozostała 1/4 jest w gestii zarządu, a zatem to bufor na potencjalne akwizycje albo dodatkową dywidendę. Myślę, że to jest coś, co w średnim terminie powinno się inwestorom spodobać, jeśli oczywiście zarząd pokaże, że to rzeczywiście tak działa. Dodał, że publikacja guidance dotyczącego poziomu zysków EBITDA to jest coś nowego i pozytywnego. Jak wymienił dyrektor Departamentu Analiz mBanku, oczywiście w długim terminie wiarygodność prognoz przedziałowych pozostaje ograniczona, jednak w krótszym terminie widać, że zarząd jest trochę bardziej optymistyczny niż konsensus rynkowy, wierzy w lepsze wyniki. Założenia makro, na których opiera swoje szacunki, nie są kontrowersyjne i super optymistyczne. Wydaje się więc, że można to odbierać jako sygnał dla rynku, że może być zbyt pesymistyczny w swoich prognozach co do wyników Orlenu. Jeśli będzie to potwierdzać w kolejnych kwartalnych sprawozdaniach, to myślę, że to też może budować lepszy sentyment. Dodatkowo jeszcze otoczenie makro w sektorze ostatnio jest sprzyjające, w tym ceny gazu, teraz ceny ropy, spready arbitrażowe, a marże rafineryjne trochę odbiegają in plus od bazowych założeń, które były w konsensusie jeszcze miesiąc, dwa temu. Jak z kolei dodaje Lamb, Największa zmiana ma nastąpić w segmencie energetycznym, gdzie ma być dokonana największa część inwestycji. Downstream ma odnotować znaczną poprawę, ale uważamy, że będzie to w dużej mierze spowodowane czynnikami makro. Wśród strategicznych planów Orlenu uwagę zwraca m.in. zainteresowanie potencjalnymi transakcjami w Ameryce Północnej. Analitycy zwracają jednak uwagę, że nie będzie odkrycie Ameryki. Jak wymienił Kliszcz, Orlen ma aktywa wydobywcze w Kanadzie i niewykluczone, że będzie je zwiększać. Spółka jest aktywna na tradingu za oceanem i kupuje gaz z rynku amerykańskiego handlowany po benchmarku Henry Hub. Śledzi kształtowanie się cen gazu za oceanem po to, żeby tradować przez terminale skraplające i transportować gaz do Europy bądź handlować nim na morzu. Także dalsze inwestycje w Ameryce Północnej wydają się realne. Rynek wydobywczy oil and gas jest płynny, to znaczy są transakcje, są aktywa na sprzedaż. Otwarte pozostanie pytanie o ceny i podejście Orlenu. Historia wcześniej toczyła się różnie, choć ostatnio akurat były to udane transakcje. Było przejęcie w Norwegii tuż przed wybuchem kryzysu energetycznego, gdzie ceny energii mocno poszybowały. Tutaj ważne jest to, żeby rynek czuł, że spółka podchodzi do tego ostrożnie i transakcja nie jest celem samym w sobie i żeby Orlen bilansował swoją pozycję tradingową własnymi złożami. Analityk Wood & Co. uważa za to, że rozwój działalności upstream w Norwegii może być większym wyzwaniem niż dotychczas. Jak wskazał Lamb, a to dlatego, że znaczenie norweskiego gazu wzrosło, odkąd rosyjski gaz został usunięty z rynków europejskich. Kolejną kwestią, którą zaakcentował prezes Orlenu Ireneusz Fąfara podczas prezentacji strategii, jest zadanie integracji grupy po wcześniejszych akwizycjach. Jak zaznaczył analityk mBanku, to jest na pewno jedno z kluczowych zadań. Był szereg dużych akwizycji przeprowadzonych w ostatnich latach jak PGNiG, Lotos czy Energa. Synergie z tego tytułu powinny zostać dostarczone i spółka powinna się z nich rozliczyć. Tego zabrakło w ostatnich latach. Sprawa została zasygnalizowana w nowej strategii, ale bardziej hasłowo. Nie było żadnych deklaracji co do kwot, a także jakie oszczędności i profity zarząd zakłada. Myślę, że tutaj przydałoby się to trochę skonkretyzować, co się dokładnie za tym kryje. Pamiętamy, że poprzedni zarząd Orlenu widział wielomiliardowe synergie, nawet 20 miliardów. Później spółka nie rozliczyła się z tego, nie było ciągu dalszego w tej kwestii, że już mamy tyle synergii, a za rok będzie tyle i tak dalej. Wiadomo, że zawsze trudno to kwantyfikować, ale jeśli była mowa o tak dużych kwotach, to jakieś konkrety by się przydały, co tam się z tym dzieje i co jest do zrobienia, zwłaszcza że wcześniejsze kwoty wydawały się mało realne. Synergie do wygenerowania na pewno są. W ocenie specjalistów za mało jest też konkretów co do inicjatyw cyfryzacyjnych w obszarze detalicznym koncernu. Jak ocenił Kliszcz, co do samego kierunku to założenia wydają się sensowne.
Natomiast na pewno jest to duże wyzwanie, żeby taką cyfrową platformę marketplace na marce Witaj stworzyć i polinkować klientów paliwowych z klientami energetycznymi. To na pewno nie jest proste i myślę, że póki rynek nie zobaczy twardych efektów, to nie będzie tego dyskontował. Z kolei Tamas Pletser, CFA, analityk Erste Befektetési, ocenił, że Orlen opracował bardzo złożoną dziesięcioletnią strategię, w której cele w zakresie fuzji i przejęć oraz większość projektów mogą zmieniać się w czasie i rozmiarze wraz ze zmianą warunków zewnętrznych. Jak zaznaczył analityk Erste, jest to strategia o dużej elastyczności ze względu na nieprzewidywalny charakter branży energetycznej. Bardzo trudno jest wydać ogólną opinię. Uważamy, że sukces zależy od wdrożenia strategii rozwoju otoczenia. Odnieśliśmy wrażenie, że wysoka złożoność grupy jest raczej wadą, ponieważ zarząd musi koncentrować się na wielu obszarach i zadaniach jednocześnie. Nasze obawy dotyczące nadmiernych wydatków inwestycyjnych zmniejszyły się, ponieważ gwarantowana wypłata dywidendy i utrzymanie dźwigni finansowej pod kontrolą pozostają priorytetem dla grupy. Cel inwestycyjny na poziomie 35-38 miliardów złotych rocznie jest nadal bardzo wysoki, a plan inwestycyjny koncentruje się głównie na latach 25-30. Brakuje nam celów zwrotu z niektórych inwestycji. Jedyną wskazówką jest to, że Orlen spodziewa się wyższej EBITDA z przyszłości, co wskazuje na oczekiwane pozytywne zwroty ze wszystkich nowych inwestycji. Orlen zamierza osiągnąć cele redukcji emisji CO2 wyznaczone przez Unię Europejską, więc większość nowych inwestycji służy tym celom z nieznanymi potencjalnymi zwrotami. Prześledźmy teraz stwierdzenie analityka Wood & Co. Chociaż niektóre aspekty planu mogą nie przynieść oczekiwanych przez nas zysków, ogólnie rzecz biorąc uważamy go za mający na celu efektywne przekształcenie Orlenu z tradycyjnej spółki energetycznej w spółkę o znacznie niższej intensywności emisji CO2 przy jednoczesnym rozwoju całej działalności. Dzięki hojnej polityce dywidendowej i silnemu bilansowi spółka nadal wydaje się naszym zdaniem niedowartościowana. Jak z kolei stwierdza Kliszcz, podsumowałbym tą strategię tak, że adresuje sporo wcześniejszych lęków rynkowych. Jej publikacja nie wywołała euforii na rynku, natomiast można oczekiwać, że w średnim terminie ta strategia może stać się lekkim, pozytywnym katalizatorem dla notowań Orlenu i pozwoli na rozpoczęcie odbudowy zaufania rynku do spółki, jeśli oczywiście będzie realizowana. A grupa Orlen zarządza rafineriami w Polsce, Czechach i na Litwie, prowadzi działalność detaliczną w Europie Środkowej, wydobywczą w Polsce, Norwegii, Kanadzie i Pakistanie, a także zajmuje się produkcją energii, w tym z OZE i dystrybucją gazu ziemnego. W ramach budowy koncernu multienergetycznego spółka sfinalizowała przejęcia Energi, Grupy Lotos oraz PGNiG. Jej skonsolidowane przychody ze sprzedaży sięgnęły niemal 373 miliardów złotych w 2023 roku. Spółka jest notowana na GPW od 1999 roku i wchodzi w skład indeksu WIG20. To wszystko już w tym materiale. Zachęcam do uczestnictwa w debacie, w komentarzach na temat tego, czy widzicie Orlen jako perspektywiczną spółkę do inwestycji na ten moment. A teraz już zapraszam do pozostałych materiałów na naszym kanale i do zobaczenia w kolejnych.